Ludzi z terenu Hali.
Chciałbym też zwrócić uwagę na to, że przebieg Drogi Zielonej to nie jest przebieg nowo wymyślony. To jest przebieg, który jest w planach przestrzennego zagospodarowania tego obszaru. Więc tu tak naprawdę nie idziemy decyzją zridowską, nie tniemy niezgodnie z planem obszarów nieruchomościowych, tylko idziemy dokładnie w śladzie, który został wytyczony już dawno temu. I to jest bardzo istotne, jakby istotny element. Dzisiejszy etap, o którym mówimy, jeżeli pokazujemy teraz drogę zieloną, to jest etap pierwszy od tej strony. Pamiętajmy o tym, że również od ulicy, no, możemy to nazwać Marynarki Polskiej, tam rozpoczynamy również etap budowy Drogi Zielonej. Ona dzisiaj zgodnie z projektem jest nazywana trasą Słowackiego, ale tak naprawdę to jest pierwszy element Drogi Zielonej. I ta droga będzie budowana. Pan pytał o czas. Nie wiemy.
Terminy, nie czas.
Nie wiemy, kiedy będą następne etapy, proszę pana, i nikt tego panu dzisiaj nie zadeklaruje. Dlatego, że nie wiemy, jak będzie wyglądał budżet środków europejskich po roku dwa tysiące trzynastym. Jedno, co jesteśmy w stanie dzisiaj na pewno deklarować, że droga zielona na etapie pierwszym zostanie wykonana ze środków europejskich programowania dwa siedem dwa trzynaście. I ta droga będzie wybudowana. Rozpoczynamy ten projekt realizacyjnie od przełomu dwa dziesięć dwa jedenaście i zamierzamy go zakończyć w roku dwa tysiące dwunastym. Natomiast kolejne następne etapy będą realizowane wraz z pozyskiwanymi źródłami finansowania, bo niestety tak jest w życiu, że żeby wybudować, trzeba mieć na to pieniądze. I to jest ewidentnie element, który musi być pro-, programowany, musi być planowany, natomiast realizowany będzie wtedy, kiedy będą na to środki.
Dziękuję, panie prezydencie.